Cześć, z tej strony Ksawirator. Jak widzicie po tytule, tak, właśnie tak. Jest to to, co widzicie, czyli loot z jednej miejscówki. Posłuchajcie. Dzwonię do mojego kolegi. Siema, no, no siema, siema. Mówię mu, który lepszy challenge? Loot z jednej miejscówki, czy cała gierka na miejscówce? No była już cała gierka na ruinach, ale myślę, że będzie też część druga, spokojnie. On mi mówi, no loot z jednej miejscówki, no dobra, a z jakiej? No, yy, Słone Wieże. To ja mówię, to ja mówię, no tam będzie trochę napacania, ale okej. No i tak właśnie tak tu wylądowałem, no, na, tej, na tych słonych wieżach. Często tu nie latam, muszę się przyznać, bo nie, niezbyt lubię tu latać, szczerze. Tu bardzo dużo osób lata i to jest właśnie tym problemem, dlaczego nie lubię latać tutaj właśnie. No, wiecie, no. Każdy może tak, każdy lubi co innego. Może wy lubicie, może ktoś nie, wiecie, no. Każdy ma inaczej. Oczywiście leczenia też nie mogę podnosić z innych. Mogę tylko brać sobie wozy na przykład z innych miejscówek. Mogę wrócić też tutaj na Słone Wieże. O, trzy skrzynki, jejku. Mogę sobie wrócić tu na Słone Wieże na przykład. I tu, i tu, i tu sobie jeszcze pobyć. I sobie polutować. Tak, no wiecie, no dużo pewnie rzeczy będzie się tu działo. Patrzcie na to. A, dobra. Jestem bałwanem. Nara. Ziomuś. No, dziękuję bardzo panu za grę. Latugieta. Jak teraz oglądasz, to zasubskrybuj. A jeżeli ty jeszcze nie subskrybujesz, to zapraszam, żebyś zasubskrybował, bo to będzie ten kanał właśnie, gdzie będzie się dużo działo. Powiedzcie, że go porobię. No, porobiłem. Dobra. Dziękuję, Epic, że mi ułatwiliście trochę teraz życie. No, co się nie zdarza często. Patrzcie, co ja robię. Ustawiam tam kolejkę bałwanów. Dobra. Okej. Jak już to zrobiliśmy, to teraz sobie robimy hops. Robimy tak. No wiecie, no loot z jednej miejscówki. No w sumie niby takie proste, ha ha ha, ale, ale łatwy challenge. No a z drugiej strony, no wiecie, no, no na przykład jak znajdę sobie złotą broń, załóżmy na zielonych żywopłotach, no to nie będę mógł wziąć. Oczywiście, że nie będę mógł wziąć. Tylko będę musiał grać tym, co mam. Ale myślę, że to nie będzie jednak taki bardzo trudny challenge, bo to, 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 to nie jest takie trudne, żeby się jednak powstrzymać, żeby nie wziąć tej złotej broni. Znaczy, no oczywiście jak się gra nie challenge, no to to jest trochę ciężkie. Ale jak się gra challenge, to łatwo. Leczenia już chyba mówiłem, ale leczenia nie można brać. Nie mogę brać z innych miejscówek. Dobra, chyba pójdę jednak po tamte potki i sobie wywalę to. Z tego tak zbytnio nie gram. Znaczy, no z M-ki, no. Z tego, no chyba każdy wie, co to jest M K, prawda? No chyba tak. Dobra, słyszałam tam likwidację, a więc chyba tam pójdziemy. No tak, pójdziemy, dlaczego nie? Jak kolegę tu znajdziemy. O, oczywiście, że nie znajdziemy, tylko znajdziemy jakieś kozackie bronie, a on nas wejdzie od tyłu. Tak jak to już zawsze, prawda? Jak, jak oglądałeś tamten odcinek, to, to wiecie, no. No chyba, chyba jednak nie będzie tego odcinka z... z... Jak, jak to się nazywało? Z e, ca, cała gierka w, na przykład, w samolocie. Było w samochodzie, ale no ale jak, jak, jak będę le, lepiej leciał tym, no to będzie, będzie wtedy tak, jak będę umiał tym już latać tym samolotem, co się mi powinno zdarzyć, bo ja nie umiem latać, no to wtedy będę, nagram to od razu. Od razu jak już się poduczę, to nagram to, obiecuję. A, i jeszcze matsy mogę zbierać z innych miejscówek. W sensie, no. A jak chcecie kolejne odcinki, na przykład jak włączą piasek, jak włączą piasek, to od razu to nagram, że jejku, że cała gierka w piasku, to wtedy coś takiego mogę nagrać. Ja, bo tam kolega jest, który, z którym chyba się nie lubimy, bo zaczął do mnie strzelać. Dobra. Gdzie ty, kolego, tam jesteś? Tam kampisz. Czekaj, kolego. Bo ty tam jesteś. Dobra, dzięki. No i już wiecie, no tu nie mogę nic podnieść. A to jest Big Pot. Dobra, ammo mogę podnieść. I matsy. Ale niczego innego. Nic już nie mogę brać, no. No cóż, no. Big Pota przepadła mi. No tyle no powiem, no tyle powiem.
Ale takie są już challenge. Mam nadzieję, że zajmę jakieś, wiecie, wow. Co, co, że, że ja sobie o to zahaczyłem? Myślę, że zajmę jakieś pięćdziesiąt. Co już? Ojejku, trzydzieści siedem osób. Już, już? Ojejku, to szy-, szybko zleci według mnie. Szybko, szybko. Dobra, jak widzicie, no na razie nie mam zbytnio takich dobrych rzeczy. Bo mam jednak te zielone rzeczy, no ojejku. Wolałbym mieć takie inne rzeczy, na przykład załóżmy tą Big Potę, apteczkę też chciałbym mieć, no ale wiecie, no nie mogę. Póki co nie mogę. Oczywiście jak chcecie więcej takich challenge'ów, to możecie zawsze zostawić suba i łapę, znaczy no fajnie by było. Wtedy bym, bym miał taką motywację, dlaczego mam nagrywać. Wtedy właśnie bym miał taką motywację. Więc zasubskrybuj ten kanał, jak chcesz mi dać motywację i jak chcesz nadal oglądać moje filmy. Bardzo dziękuję osobom tym, które już to zrobiły, a jeszcze ci, którzy nie zdążyli, to zachęcam właśnie teraz. Dobra. Jak widzicie, no trzydzieści jeden osób, trzy fragi. Taki lucik, no, ale myślę, że ten lucik będzie dobry. Dobry będzie. Jak widzicie jeszcze, w lewym górnym rogu mamy ping, tak. Było powiedziane, że to, to jakoś ułatwia, żeby nie było czegoś takiego, że nie wiem ile mam pingu, coś takiego, no. Dobra, tu jeszcze na szczęście jestem na tej miejscówce. O tak. O to mi pomoże. Dobra. Tam mam... Ojejku, chwila, czy tam było coś właśnie... Ziomek, nie strzelaj! Nie strzelaj, bo mam dziewiętnaście H P, szesnaście, no. Ziom. Nie rozumiem, jaki ja challenge robię. Dobra, mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego. Ktoś musi w ogóle rzucać. Ojejku! dwudzieste piąte miejsce. Jak widzicie, no nie był to taki bardzo długi odcinek. Jeżeli wam się spodobał, no to zostawcie łapę i suba. Dzięki.